Dziś odpowiem na pytanie, które nurtuje wielu Polaków. Kielecki czy Winiary? Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie sprawdzę, który z majonezów, kielecki czy Winiary, lepiej sprawdzi się jako pasta termoprzewodząca. I mam nadzieję, że to raz na zawsze rozwieje wszelkie wątpliwości. Ja przyznam szczerze, że sam używam takiego specyfiku u siebie w komputerze, ze względów oszczędnościowych oczywiście, no bo niewielka tubka pasty kosztuje kilkadziesiąt złotych, a za 400 ml majonezu płacę zaledwie 11. Do tego, jeżeli już zbliża się data ważności, no to wtedy mogę wykorzystać sobie go na kanapki, czy też powiedzmy do jakiejś sałatki. Także bez przedłużania zapraszam Was na testy. Ok, jak zwykle zaczniemy od prezentacji produktu. Zerknijmy sobie na opakowania, bo wiadomo, takie produkty kupuje się też oczami, jakby nie patrzył. Winiary, opakowanie bardzo stonowane, koloru żółto-czerwono-czarnego. Natomiast tutaj mamy takie dość krzykliwe kolory, choćby ten zielony, który mnie osobiście nie bardzo pasuje. No ale wiadoma sprawa, to jest kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje. Sami napiszcie w komentarzu, który według Was wygląda lepiej. Kolejna sprawa to konsystencja. I zacznijmy może od Winiary. Dość taka zwarta. To akurat dobrze, bo w przypadku, kiedy będę używał tego jako pastę termoprzewodzącą, no to nie powinien tak bardzo wychodzić na boki po zainstalowaniu chłodzenia. Kielecki. Zdecydowanie rzadsza konsystencja, nawet ta łyżeczka tak bardziej wchodzi, no i łatwiej spada majonez z łyżeczki, także konsystencja na plus też po raz kolejny tutaj majonezu Winiary. Teraz zerkniemy sobie oczywiście na specyfikację, to jest bardzo istotną rzeczą. Ja może tutaj dam przebitki, żeby lepiej to było widać, bo ta kamerka tego nie uchwyci. Tym razem zacznijmy może od kieleckiego. W tym przypadku wartość energetyczna to 631 kalorii i zawartość tłuszczu 68 gramów. Natomiast w przypadku majonezu Winiary mamy tutaj wydajność energetyczną 704 kalorie i 76,3 grama tłuszczu. No i zanim zaaplikuję majonezy na procesor i sprawdzę ich wydajność, to oczywiście nie może zabraknąć testu smakowego. Ja będę miał oczywiście zakryte oczy, tak żebym nie wiedział, który majonez próbuję. No i powiem Wam, który moim zdaniem jest dla mnie smaczniejszy.
Pierwszy.
Dobra. Całkiem fajny, taki ostry, wyrazisty smak. Niemdły. Dobry. Może dawać drugi.
Drugi, tak.
Ten jest mniej ostry, bardziej łagodny. Ten drugi chyba smakuje mi lepiej. Tak mi się wydaje, że to jest akurat mój smak, że tak powiem, ale to wiadomo, to jest moja subiektywna opinia. Który był drugi?
Winiary.
Teraz oczywiście sprawdzimy sobie, który z nich wypadnie lepiej jako pasta termoprzewodząca. Będę je teraz aplikował, także Andrzej, tutaj jak mógłbyś się zbliżyć i pokazać. Szpatułką Będę nakładał najpierw majonez kielecki na metodę ziarnka grochu. Wiadomo, to jest taka konsystencja akurat, że bardzo łatwo to się rozejdzie pod naciskiem chłodzenia. No i będziemy za chwilkę wiedzieli, który z majonezów jest lepszym wyborem, jeżeli chodzi o właściwości termoprzewodzące. Ok, test na kieleckim dobiega końca. Zobaczmy, tutaj 5 sekund jeszcze do 15 minut. Ok, ja test zatrzymuję, czyli stop. Zerknijmy sobie teraz na temperaturę na procesorze. Maksymalna 61,4 stopnia. Otoczenie to około 20,5 stopnia Celsjusza. Oczywiście podam Wam później dokładną deltę. Ok, zobaczymy teraz, jak się majonez tutaj rozprowadził i wygrzał po tym teście. Zaaplikujemy sobie za chwilkę winiary. No i zobaczymy, jak on sobie poradzi. Prawie to mamy. Dobra. Proszę bardzo, jak równiuteńko, widzicie? Delikatna warstwa, tylko taka, która zakrywa tutaj pory. Proszę, tutaj tak samo na chłodzeniu. Nic nie wypłynęło poza soket. No i co? Idzie winiary. Ten jest trochę bardziej gęsty, także będzie pewnie go trochę ciężej tutaj tak uformować, zaaplikować na to ziarnko grochu. Tutaj muszę przyznać punkt kieleckiemu. O wiele łatwiej się go aplikowało. Dobra, tyle wystarczy. Jak mówię, to jest dość rzadka konsystencja. Tak czy inaczej, mimo że gęstsza od kieleckiego, ale to wszystko ładnie się rozprowadzi pod naciskiem chłodzenia. Ok, test na majonezie winiary dobiega końca. Także zatrzymuję go. Stop. Temperatura maksymalna to 62,8 stopnia Celsjusza. Przy otoczeniu bardzo podobnym, bo też okolice 20,5 stopnia. Oczywiście ja później z tego wyciągnę średnią. Jak widzieliście w tym finalnym teście, najważniejszym, bo jakby nie patrzył, tego dotyczył film, czyli sprawdzenia, który z majonezów będzie lepszy jako pasta termoprzewodząca, zwycięzcą jest majonez kielecki, uzyskujący deltę na poziomie 41,1 stopnia Celsjusza, gdzie majonez winiary tą deltę miał na poziomie 42,5 stopnia, czyli prawie 1,5 stopnia różnicy na korzyść oczywiście majonezu kieleckiego. Oczywiście ze względu na bezpieczeństwo Waszych komponentów nie próbujcie tego robić w domu, bo naprawdę coś może pójść grubo nie tak i uszkodzicie sobie czy to płytę główną, czy procesor, a być może jeszcze inne podzespoły w Waszym pececie, także przypominam, nie robimy tego w domu. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.